7 stycznia w warszawskim Multikinie Złote Tarasy odbyła się premiera najnowszej polskiej komedii Ciacho w reżyserii Patryka Vegi. W filmie u boku plejady rodzimych gwiazd zagrały także kurczaki KFC. Na premierowy pokaz przybyli oczywiście występujący w filmie aktorzy oraz cała ekipa filmowa. Sala kinowa została wypełniona gośćmi po brzegi. Imprezę poprowadził Tomasz Jachimek, który przedstawił twórców filmu, a swoimi żartami wprowadził widownię w świetny nastrój.
Ciacho, wielkie brawa dla nich, należy się. Pracowali, teraz jest ich wielki dzień.
Swoją obecnością zaszczycili premierę m.in. Tomasz Kot, odtwórca roli Jana, Danuta Stenka, grająca Ulę, seksowną panią psycholog, Tomasz Karolak, występujący jako zblazowany ginekolog Dawid,
Nie mogą zrozumieć tego, że jesteś hetero, ale traktujesz swój tyłek jak normalną strefę erogenną, jak każdą inną. Co ty o tym sądzisz?
Marta Żmuda Trzebiatowska, odtwórczyni roli dzielnej i zaradnej Basi,
Więc nie zesrajcie się na widok lekarzy, bo nie będą uzbrojeni w strzykawki. W ścianach karetki znajduje się 100 kilo koksu. I właśnie na tym głównie zamierzam zrobić karierę roku.
Dobra, nie zdążyłam nic ugotować, ale mam dla was kurczaki.
Jurij Tsikun, znany rosyjski aktor grający rolę Aloszy, Paweł Małaszyński, występujący jako komiczny Karolek, jeden z braci Basi.
Wyobraźcie sobie, że broń jest przedłużeniem waszej dłoni. Od razu możecie zacząć strzelać i trudniej was trafić.
Wywiadów udzielała także Marieta Żukowska, która w filmie zagrała Elę, roztrzepaną panią adwokat. Rozbawieni widzowie opuścili salę w doskonałych humorach, ale nieco głodni. Na szczęście czekała na nich jeszcze jedna gwiazda tego filmu – kurczaki z KFC. Ustawione na długim stole kubełki KFC pełne soczystych kawałków kurczaka w legendarnej sekretnej panierce doczekały się atencji i uznania, jak na prawdziwą gwiazdę przystało.